Witam Państwa szóstego czerwca. Mam nadzieję, że rozpoczynamy ciepłe lato. Zapraszam na program. drugiego czerwca na budowie nowego stadionu miejskiego został wmurowany kamień węgielny. Jest to kolejny ważny obiekt w mieście, który powiększy bazę sportową.
Liczący dwanaście tysięcy miejsc, stadion zlokalizowany jest przy ulicy Technologicznej w Opolu. W obiekcie znajdą miejsca punkty gastronomiczne, zaplecze techniczne i szatnie dla zawodników, a wszystko umieszczone będzie pod trybunami.
Przez parę lat przygotowywaliśmy się do tej inwestycji. To nie jest tak, że nagle strzeliło mi do głowy, że trzeba realizować tą potrzebę. Miasto czterdzieści lat ponad czekało na realne zmiany na stadionie, bo Oleska pamięta lata siedemdziesiąte, kiedy pojawiło się oświetlenie, potem początek dwudziestego pierwszego wieku jedna trybuna, ale standardy cały czas były e, przeszłe, więc czas na to, żeby e, czas na to już najwyższy, żeby jednak odmienić ten obiekt. Tym bardziej, że udało nam się zmienić oblicze e, Okrąglaka, dzisiaj z tego areny, zbudować Toyota Park z obiektów sportowych, e, czy zmienić również Toropol, który zyskał nowoczesną infrastrukturę, modernizację zadaszenia. Zresztą wiele innych obiektów w Opolu przeszło modernizację bądź powstało, jak po sąsiedzku tutaj Park Naukowo-Technologiczny czy Centrum Kongresowo-Wystawiennicze, a stadion i kibice cały czas czekali. Nareszcie koniec czekania.
Inwestorem przedsięwzięcia wartego sto sześćdziesiąt milionów złotych jest spółka miejska Zakład Komunalny.
Wykonawca złożył ofertę, podpisał umowę. No wiadomo, to nie, nie dzieje się w, w jakiejś czasoprzestrzeni, nie jesteśmy oderwani. Widzimy, jaka jest sytuacja rynkowa. <clears throat> No niemniej jednak mamy do czynienia z bardzo doświadczonym, profesjonalnym wykonawcą, który wie, jak prowadzić tego typu budowy. Pamiętam, jak wspominali, nie ma inwestycji, której nie zakończyli.
Ośrodka Sportu i Rekreacji, którzy również będą wspomagać inwestycje.
Czy w dobie galopującej inflacji istnieje ryzyko zwiększenia wartości budowy?
Przedstawi
Dzisiaj jest ten pierwszy dzień, w którym w pierwszy fundament, jaki został wykonany na tej budowie, zostanie wmurowany kamień węgielny i sukcesywnie będą realizowane następne prace. Od przyszłego tygodnia zaczyna się produkcja prefabrykatów, które za jakiś miesiąc, półtora przyjadą na budowę, a w tej chwili sukcesywnie będą postępowały prace związane z elementami fundamentów tego, na tym obiekcie.
Wykonawca zapewnia terminową realizację zadania i nie widzi przeciwwskazań, aby budowa zakończyła się zgodnie z umową.
Termin umowny to grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i na razie nic nie wskazuje na to, aby ten termin nie mógł być dotrzymany. Także jestem przekonany, że ten termin, który mamy w umowie, zostanie dotrzymany.
Gościem honorowym uroczystości był Antoni Piechniczek, były trener Odry Opole.
prezes, między innymi pan prezes Tomasz Lisiński, który jest również członkiem Polskiego Zarządu Polskiego.
Jeśli budowa takiego nowego obiektu, takiego centrum sportowego jak to, na którym tu jesteśmy, ma przyczynić się do dalszego rozwoju Odry, do zwiększenia częstotliwości i ilości piłkarzy, którzy pracują w Odrze, którzy zdobywają laury wielkich piłkarzy i przychodzą do historii piłki i opolskiej, i, i polskiej, to no, należy się z tym po prostu pogodzić. No nic już nie zmienimy, nawet jakbyśmy się nie wiem jakim sentymentem y, kierowali. Natomiast no, teraz pozostało nam tylko kibicować i, i domagać się, aby coś z tego naprawdę wielkiego wyszło.
Akt erekcyjny podpisali włodarze miasta oraz zaproszeni goście, wśród których nie zabrakło prezesa P Z P N-u i przedstawiciela klubu Odra Opole. Kapsuła wraz z artefaktami została umieszczona w węgle budowanego stadionu. Miejmy nadzieję, że na nowym stadionie będziemy mogli oglądać mecze Odry Opole grającej w Ekstraklasie.
Kilka dni temu w przestrzeni medialnej pojawiły się informacje, jakoby Sąd Okręgowy w Opolu zablokował publikację biuletynu Czas na Opole, pisanego przez pracowników Zakładu Komunalnego w Opolu na temat prezesa opolskiej firmy Wodociągi i Kanalizacja.
Co znaczy ta blokada i jak ją należy interpretować?
Sąd postanowieniem z dwudziestego piątego maja nakazał usunięcie artykułów wymienionych szczegółowo w tym postanowieniu i zakazał rozpowszechniania tych artykułów. To są artykuły, które były publikowane na portalu internetowym, który został wymieniony jako uczestnik postępowania, a dotyczą one wnioskodawcy. Jak wynika z treści postanowienia, obejmuje on konkretną listę pięciu artykułów, które mają być usunięte ze strony.
W dniu dzisiejszym odbyła się konferencja prasowa redaktor naczelnej Czasu na Opole, podczas której zostało przedstawione stanowisko redakcji w odniesieniu do postanowienia sądu.
Mówiący o tym, że my jako Czas na Opole nie możemy się... Chciałam porozmawiać o wolności słowa. O wolności słowa w kontekście do tego dokumentu, to jest postanowienie sądu, które dzisiaj miałam okazję odebrać z poczty, było awizowane. Było awizowane po południu w środę, pierwszego czerwca, natomiast już we wtorek, czyli trzydziestego pierwszego maja, rozpisywały się o tym media, dokładnie T V P trzy Opole mówiła o tym dokumencie. W jaki sposób trafił ten dokument do redakcji T V P trzy Opole, do, do przestrzeni medialnej, nie wiem, nie chciałabym się nad tym długo zastanawiać. Natomiast to, co jest clue sprawy tak naprawdę, to treści, jakie są przekazywane, jakie są powielane w związku z tym dokumentem. Po pierwsze, szanowni państwo, nie ma żadnego wyroku i powiem szczerze, byłoby to przerażające, bo powiedzieć dziwne to, to, to za mało powiedzieć, byłoby to przerażające. Dlatego, że o tym, że zapadł jakiś wyrok, oczywiście wyroku, którego nie ma, dowiedziałam się rzeczywiście z artykułu prasowego. Przerzuciłam własne biurko w zakładzie komunalnym, przerzuciłam sek- sekretariat i takiego dokumentu nam nie dostarczono, ale już rozpisywały się o nim media, mówiąc o tym, że zapadł wyrok. Jeszcze raz z całą stanowczością chciałabym podkreślić, wyroku nie ma, jest postanowienie sądu. Nie ma tego wyroku bez względu na to, czy pisze o tym prasa, czy różne osoby, na przykład dyrektor fabryki butów stoi tutaj też na Placu Wolności i opowiada o tym, że w stosunku do Czasu na Opole zapadł wyrok. Nie ma wyroku. Druga sprawa to są informacje również powtarzane przez media, jak sądzę, kopiowane i bardzo Państwa na to uczulam i proszę, żeby zwrócić uwagę.
W tym postanowieniu, które dzisiaj, z którym dzisiaj byłam w stanie tak naprawdę się zapoznać, nie ma ani słowa o tym, że redakcja Czasu na Opole nie może publikować żadnych treści związanych z panem prezesem Ireneuszem Jakim. Ja nie wiem, dlaczego takie informacje są przekazywane, nie wiem, dlaczego takie informacje są powielane. Być może to jest pobożne życzenie pana prezesa, być może to jest źle przeczytane albo źle zrozumiane postanowienie, a może po prostu chęć naginania rzeczywistości.
Dodajmy, że postanowienie o zablokowaniu publikacji jest nieprawomocne i będzie obowiązywać w okresie trzech miesięcy od daty wydania.
W dniach od trzeciego do piątego czerwca w Opolu odbyły się targi książki. W ramach tegorocznego spotkania z literaturą i poezją można było także wysłuchać ciekawych rozmów z popularnymi autorami.
W tym roku naprawdę nie mieliśmy jeszcze tak wielu wydawców. Było ich ponad osiemdziesięciu, więc na naszym Placu Wolności gościli takie, takie wydawnictwa jak Agora, jak Nasza Księgarnia, jak Literackie. Mieliśmy wydawnictwo Czarne, Media Rodzina, przeróżne jeszcze gry, które też przyjeżdżały, plakaty, więc naprawdę można było znaleźć wszystko u nas na, na naszych targach. Książki, wydawnictwa również ukraińskie się pojawiło. Dlatego zdecydowanie był bogaty program w tym roku. Cieszymy się, bo naprawdę ten festiwal książki szósty przeszedł do historii. Żeby pobić szóstkę, naprawdę będzie ciężko. Natomiast oczywiście festiwal to nie tylko targi książki, ale to przede wszystkim spotkania autorskie. Cieszyliśmy się ogromnym zainteresowaniem. W tym roku publiczność dopisała, frekwencja była fenomenalna. Przede wszystkim na autorach takich jak Ewa Wojdyło, jak Remigiusz Mróz, Katarzyna Bonda, Marcin Meller, Piotr Zychowicz, Krystyna Kurcza-Bredlich. Te nazwiska same mówią za siebie. Pani Katarzyna Grochola również, Agnieszka Maciąg. Naprawdę mogłabym wymieniać tutaj jeszcze wielu, wielu innych, ponieważ było ich również rekordowa ilość, ponad pięćdziesięciu, około sześćdziesięciu nazwisk, więc myślę, że, że zdecydowanie każdy znalazł coś tutaj dla siebie, spotkał się z, z tym autorem. Była możliwość rozmowy zarówno, jak i podpisywania książek.
Część tych autorów my zapraszamy, więc to jest, to jest także nasz udział, ale ponieważ to się toczy tutaj w okolicach biblioteki, więc oczywiście też bibliotekarze są siłą rzeczy w to, w to zaangażowani. No i oczywiście śledzimy wszystko, dlatego że ważni są dla nas autorzy, każdy z nich i, i, i ci, którzy piszą dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych, bo ta możliwość poznania ich bezpośrednio także wpływa na to, jakie książki znów chcemy dokupić i o co, o które książki zbiory wzbogacić.
W ramach akcji Cała Polska czyta dzieciom aktorzy Teatru Ekostudio w Opolu włączyli się do tego projektu. I ja tam pojechałem i bajkę przeczytałem.
Miejska Biblioteka Publiczna w Opolu po raz dwudziesty pierwszy jest organizatorem akcji w naszym mieście.
W tym roku to jest hasło również ogólnopolskie. Polscy autorzy czytają, piszą dla dzieci książki o, o ekologii i my wyłuskałyśmy z naszych zbiorów te najciekawsze, które chciałyśmy zapre- zaprezentować dzieciom i rodzicom w tym, w tym roku.
Akcja ma na celu propagowanie ekologicznych zachowań, a przede wszystkim jest próbą zachęcenia dzieci i rodziców do czytania książek.
Cały rok czytamy dzieciom. Głośne czytanie wiemy, propagujemy, wiemy, że jest bardzo, bardzo ważne w rozwoju dzieci. A ten tydzień służy temu, żeby głośniej o tym mówić, żeby do rodziców też ta informacja dotarła, żeby promować ciekawe wydarzenia, ciekawe książki, ciekawe tematy do poruszania w rozmowach, które jak gdyby zaczynają się od książki.
Mamy też w zbiorach książki autorów z Opolszczyzny, między innymi pana Andrzeja Czernika, tak, które będziemy tutaj przytaczać podczas tego tygodnia czytania dzieciom, ale inne książki innych autorów także mamy.
W filii numer siedem M B P w Opolu została przeczytana dzieciom bajka pod tytułem Drużyna Z autorstwa Andrzeja Czernika.
Ten smog, czyli ten straszny dym jest taki szkodliwy. Zagraża ludziom, rzekł Mruczek. A o nas, zwierzętach, to nikt nie pomyśli. Przecież my też oddychamy, powiedział Igiełka.
W zbiorach Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu jest kilka tysięcy pozycji dla dzieci w różnym wieku. Nie pozostaje nic innego, jak odłożyć na chwilę komórkę, tablet lub odejść od komputera i odwiedzić skarbnicę książek.
Dzieje, a my tego nie wiemy, powiedział kot. Bywa, a śmieci przybywa, więc palę.
Jarosław Wasik oprócz działalności artystycznej napisał rozprawę doktorską na temat kulturotwórczej roli Festiwalu Polskiej Piosenki.
To była bardzo mozolna, długa praca. Ja zrobiłem dwukrotnie badania na temat rozpoznawalności wykonawców, takich dotyczących kulturotwórczej roli Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki. A moja praca na, nosi tytuł Od Festiwalu Piosenki do Muzeum Przemiany Wyobrażenia Rzeczywistość. Także też starałem się pokazać, jakie festiwale były kiedyś, co one znaczyły dla Polaków, no i co znaczą dziś w porównaniu z talent show i wieloma innymi funkcjonującymi w Polsce festiwalami.
Na dłuższą rozmowę z artystą zapraszamy do programu Kulturalnie w czwartek dziewiątego czerwca o godzinie osiemnastej.
Tajemnice roślinnego pojazdu. Pod takim tytułem kolejny raz odbył się konkurs plastyczny dla dzieci, który polegał na narysowaniu przekroju roślinnego pojazdu, tak by pokazać złożoność jego budowy.
Konkurs jest ogólnopolski. Muszę powiedzieć, że trudno mi policzyć, który to konkurs, bo to już jest dość długa tradycja. I była to tradycja organizowania konkursów wspólnie z Dobroteką, z Dobrodzienia. Natomiast po raz drugi jest to konkurs w takiej zmienionej formule, kiedy pracę prezentujemy tutaj w salonie Lelka, bo od dwóch lat jest z nami jako główny sponsor Grupa Lelek i dzięki temu jakby troszkę odświeżyliśmy ten konkurs, zmieniliśmy nagrody, więc w takiej formule drugi, ale w ogóle już myślę, że kilkunasty. W tym roku wpłynęło siedemdziesiąt osiem prac i spośród tych siedemdziesięciu ośmiu prac mogliśmy przyznać sześć nagród. Każdy z nas wybierał oddzielnie jakąś pulę mniej więcej dziesięciu osób, które mu się najbardziej podobały, które uważały, że powinny dostać nagrodę. Później porównaliśmy nasze głosy i proszę sobie wyobrazić, że się tak świetnie złożyło, że trzy osoby miały po cztery głosy, czyli komplet, i to są te trzy pierwsze nagrodzone osoby. I kolejne trzy osoby miały po trzy głosy i to są wyróżnione osoby, więc trzeba było tylko ustalić kolejność, kto co dostaje. Ale to też z tego wynika, że jednak coś w tych pracach musiało być, że oceniając niezależnie, każdy z nas te prace wybrał.
Chciałam, żeby to był taki świat magiczny. Babcia mi troszeczkę podpowiadała, gdzie jak mam zrobić, jakie duże auto mam zrobić, a resztę to wszystko samo.
Wczoraj zakończyły się w Opolu czterdzieste szóste konfrontacje teatralne Klasyka żywa.
Ach, pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły, rosy kryształowe, usta Kirkora, takie koralowe jak te maliny. O, fiołeczki świeże, wzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu, a, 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 zrywać fiołków.
Spośród trzydziestu pięciu zgłoszonych do konkursu przedstawień, komisja artystyczna do finału zakwalifikowała sześć spektakli. Główną nagrodę tegorocznych konfrontacji oraz nagrodę zespołową otrzymał spektakl Balladyna Opolskiego Teatru Lalki i Aktora w reżyserii Konrada Dworakowskiego. Nagrodę otrzymał również spektakl Kurka Wodna albo Urojenie w reżyserii Igora Gorzkowskiego z Teatru Tańca w Poznaniu.
Co mi rozkażesz, królowo, zadaj piętą jaką pracę, winąć tęczę kolorową, Albo budować pałace.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam na dalszą część programu, a w nim rozmowa przy oknie Janusza Maćkowiaka, ponadto kalendarium Jurka Stemplewskiego i aforyzm Sławka Kuligowskiego z rysunkiem Andrzeja Czyczyły. Życzę Państwu miłego wieczoru.
Za nami bogaty w wydarzenia weekend, zresztą takich imprez sportowych, kulturalnych teraz będzie więcej. Po tym okresie pandemii spragnieni jesteśmy takich kontaktów. W studiu nasz gość Sabina Nowosielska, prezydent Kędzierzyna-Koźla. Witam panią prezydent, bo właśnie w Kędzierzynie-Koźlu zakończyły się dni święto tego miasta.
Dzień dobry.
Jestem ciekaw, czy mm, piłkarze Zaksy pojawiają się na takich imprezach organizowanych przez miasto? Czy można sobie zrobić na przykład selfie z Semeniukiem?
Panie redaktorze, muszę poprawić. Siatkarze z Zaksy.
Tak, tak.
Siatkarze z Zaksy.
Piłkarze nam się z kopaniem kojarzą.
No, oni mieli dosyć długi sezon. Większość jest powołana do reprezentacji. Dostali, z tego co wiem, siedem dni wolnego na wykorzystanie urlopu.
Mhm.
No i dospały na reprezentację, ćwiczą dalej. Ale czasami pojawiają się na imprezach naszych w Kędzierzynie-Koźlu.
Czy to wielkie wydarzenie, Liga Mistrzów, Puchar Polski, minęły, opadły emocje, czy wciąż jest tam gorąco jeszcze z tego powodu?
Cały czas, całe miasto się cieszy, bo jesteśmy jedyną drużyną w Polsce, która zdobyła te trzy korony.
Mhm.
Puchar Polski, Mistrzostwo Polski i po raz drugi Klubowe Mistrzostwo Europy.
Tak jest.
Jesteśmy niesamowicie dumni i jak spyta się pan redaktor jakiegokolwiek przechodnia o Zaksie, to będzie uśmiech od ucha do ucha.
A czy przeciętny kibic kojarzy siatkarzy z produkcją nawozów? Bo chyba ten związek między piłką a chemią jest.
No niekoniecznie. Tak, u nich jest naprawdę, u nich jest prawdziwa chemia, prawdziwa chemia pomiędzy zawodnikami, bo grają jak z nut, grają na siebie, nie grają każdy, o, nie gra każdy na siebie, tylko widać, to jest prawdziwa drużyna. I ja tak nawet ostatnio nazwałam, bo logo zakładów azotowych, Grupy Azoty, jest, jest chemia między nami.
Aha.
A w Zaksie to jest chemia między nimi. Dlatego takie wspaniałe e, wyniki mają.
Czy to chce pani powiedzieć, że chemia między zawodnikami i chemia między zawodnikami i kibicami?
Zawsze kibice to jest siódmy, siódmy gracz na boisku, tak?
Mhm. No dobrze, te wielkie sukcesy Zaksy, czy one przekładają się na popularyzację tej dyscypliny, no może nie sportu, ale rekreacji? Czy piłka siatkowa jest w szkole, w mieście, na osiedlu, organizowane są turnieje? Czy pani na przykład gra w siatkówkę?
No grałam w siatkówkę kiedyś, oczywiście zawsze na libero, ale, ale w siatkówkę potrafię grać i grałam w siatkówkę, może już teraz nie, ale zawsze rekreacyjnie każdy z nas lubi grać w siatkówkę.
Mhm.
Czy to gramy, jesteśmy na plaży, gramy plażówkę, czy jesteśmy w domu, koło domu, też każdy lubi tą siatkówkę.
No tak.
Nie każdy ma takie możliwości, żeby grać na boisku w piłkę nożną. Wydaje mi się, że to jest bardzo popularna dyscyplina sportu, no ale Kędzierzyn-Koźle będzie się kojarzył z siatkówką. I tak mówią nasi mieszkańcy, że jak jadą na wczasy i na przykład gdzieś w Ustce powiedzą, że, że oni są z Kędzierzyna-Koźla, to odpowiedź zawsze jest tych pensjonariuszy, a Zaksa, tam gra Zaksa.
Mhm. Gramy w siatkę. Mhm. Mhm.
Także jesteśmy jako miasto bardzo rozpoznawalni przez Zaksę.
No to teraz czekamy na takie wydarzenie Dni Piłki Siatkowej w Kędzierzynie-Koźlu. Tak jak było Dni Kędzierzyna-Koźla, Święto Miasta.
Cały rok odbywają się różnego rodzaju turnieje. Nasi młodzi zawodnicy z różnych szkół też odnoszą sukcesy właśnie w siatkówkę. Mamy też mistrzostwa miasta amatorów siatkówki.
Aha.
Także mamy cały czas te rozgrywki inne są. I, i powiem też, panie redaktorze, że czasami przychodzą zawodnicy Zaksy popatrzeć. Są oczywiście wtedy dużą atrakcją, ale oni też się interesują, co w mieście się dzieje.
Pytam o tę popularyzację tej dyscypliny rekreacji, bo po co szukać zawodników za granicą, skoro może właśnie rosną takie talenty piłki siatkowej właśnie na miejscu.
No na pewno wspaniałym przykładem będzie Kamil Semeniuk, który, z którym podpisałam umowę jako, właściwie z jego rodzicami podpisałam umowę jako młoda Zaksa. On się uczył, uczył w Zaksie od początku, no i wspaniały, wspaniały, wyrósł nam wspaniały talent i muszę powiedzieć, że, że on jest, był wyjątkowy i jest wyjątkowy. Jako młoda Zaksa, mówię, był wyjątkowy, dlatego że czasami kończyły się treningi, a on dalej ćwiczył. I zresztą widać, no rozkwitł nam przepięknie.
Na koniec tej części rozmowy, czy Zaksa partycypuje w pewnych przedsięwzięciach inwestycyjnych w mieście?
Chodzi o popularyzację, tak?
No bo tak, tak, no wygrane mecze to powiedzmy sobie wprost także pieniądze, które klub pozyskuje. Czy w ten sposób bierze udział w inwestowaniu w mieście? No, ta piękna hala sportowa zapewne nie została wybudowana przez Zaksę.
No nie, ale przez ówczesne, przez ówczesne władze została wybudowana i tutaj dużą rolę miał pan poseł Kazimierz Pietrzyk, prezes, prezes, chemi, prezes Chemika, później prezes Mostostal, Mostostal Azoty.
Mhm.
Także tutaj chwała się jemu należy i, i o ile dobrze pamiętam, To ówczesny prezes Zakładów Azotowych, chyba pan Sebesta, powiedział, że jak chłopaki wygrają Mistrzostwo Polski, to tą halę zbuduje.
Mhm.
I tak się stało. I do dzisiaj się cieszymy z tej hali.
No proszę bardzo, jeszcze jeden dodatkowy pożytek. No a Sabina Nowosielska, prezydent Kędzierzyna-Koźla, jeśli udaje się z roboczą wizytą gdzieś w Polskę, to chyba jest bardziej kojarzona z piłką siatkową niż właśnie z zagłębiem chemicznym.
<laughs> Tak, nawet jak no, pracowałam w Grupie Azoty jako członek zarządu i jak ktoś wszedł na internet i napisał Sabina Nowosielska, to przez dwie strony były działacz sportowy, a dopiero na którejś tam stronie było napisane e, wiceprezes Zakładów Azotowych.
Mhm. Życzymy Zaksie sukcesów, no bo sukcesy piłki siatkowej to także w pewnym sensie sukcesy miasta.
Przede wszystkim niesamowita promocja miasta. Ja muszę powiedzieć tak, podzielić się taką refleksją po Lublanie, bo byłam, byłam też w Lublanie, oczywiście też byłam z wizytą u mera Lublany, któremu powiedziałam, żeby się nie bali, że nasi kibice przyjadą, bo będą na pewno głośni, będą wszyscy poubierani w koszulki Zaksy i na pewno zrobią tutaj, będą ro- grali rolę pierwszorzędowe, pierwszorzędowe, tak?
No.
I, i, I tak było, bo słychać było, jak nasi kibice idą, śpiewają z flagami. Mieszkańcy Lublany się zatrzymywali. O co chodzi? Bo nie wiedzieli, że jest na przykład mecz Ligi Mistrzów w siatkówkę. Także opanowaliśmy, opanowaliśmy Lublianę i no a tym bardziej z takim sukcesem.
Czytałem ostatnio w sieci relację Andrzeja Kopackiego z tego wyjazdu, pobytu, z tych atrakcji w wesołym autobusie.
No tutaj trzeba powiedzieć, że tak, wsiedli w samochód, niektórzy kibice w samochód, w autobus, jechali bardzo długo, przyjechali na mecz, wsiedli do samochodu, autobusu i wrócili. To są prawdziwi kibice.
Tak jest. Tyle o aspektach sportowych w Kędzierzynie-Koźlu. Jutro ciąg dalszy rozmowy, ale zupełnie inny temat: finanse, zarządzanie miastem w dzisiejszych czasach. Przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie jest Sabina Nowosielska, prezydent Kędzierzyna-Koźla. Na razie dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. A mogę, ja w ogóle chciałabym bardzo tutaj pomachać do naszych wszystkich kibiców. Mamy teraz trochę miesięcy, gdzie nie będzie meczy na hali naszej Azoty, ale do zobaczenia w październiku i wszystkiego dobrego wszystkim życzę.
Bardzo dziękuję, a my mówimy do usłyszenia do jutra do godziny osiemnastej.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Bohaterem dzisiejszego kalendarium jest świerszczyk. Nie mylić ze świerszczem za kominem. To jedyny w Polsce literacki magazyn dla dzieci. Tytuł wymyśliła w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Ewa Szelburg-Zarembina, późniejsza inicjatorka budowy szpitala pomnika Centrum Zdrowia Dziecka. Na zdjęciach spotkanie małych Opolan ze Świerszczykiem w filii Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu. Te maluchy są dziś o szesnaście lat starsze, bo wydarzenie miało miejsce w kwietniu dwa tysiące szóstego roku. Ciekawe, czy się rozpoznają. Świerszczyk uczy, bawi, inspiruje, opowiada organizatorka wystawy. Za chwilę zobaczycie swoje prace nagrodzone przez redakcję, dodaje. Oto prace Lucynki, która miała graficznie opisać hasło „Śmiech to zdrowie”. Otwarcie wystawy było doskonałą okazją do wymiany poglądów na temat treści tworzonych w nowoczesny sposób z myślą o czytelnikach urodzonych w dwudziestym pierwszym wieku. Oto bohaterowie Świerszczyka w wykonaniu uczniów ze szkoły numer jedenaście. Technika i materiał dowolny. Jest i biedronka, i myszka, ale nam najbardziej spodobała się sowa, nocna mądralucha. W gablocie za szybą świerszczyki z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych w specjalnych twardych oprawach, niczym średniowieczne relikwie. I co, chłopaki, jak wam się podoba ta gazetka, czytana zapewne przez wasze mamusie? Po minach widać, że chłopaki wolą komiksy. Świerszczyk zmusza do logicznego myślenia, stąd na wystawie kącik dla ciekawskich, czyli zagwozdki. Hasło wciąż aktualne. Kto ładnie zgadnie, tego nuda nie dopadnie. W tej dużej muszelce przybory, narzędzia niezbędne przy wykonaniu świerszczykowych zadań. W kolejnej gablocie kolejne postacie z dziecięcego magazynu. Pełne uznanie i podziw dla autorów tych prac, zdaje się mówić dyrektor biblioteki Elżbieta Kampa. Tak właśnie wyobrażają sobie bohaterów Świerszczyka uczniowie ze szkoły podstawowej numer dwadzieścia jeden w Opolu. Są tu Jeż Nikoś, Pierniczkowy Ludzik, Wdzięczny Żuraw, Niecierpliwa Królowa, Kotek Mamrotek i wiele innych postaci.
Na koniec specjalna rubryka Obieży Świerszcz, czyli opowiadania z różnych stron świata. Jest więc historia walentynki od rycerza, opowieść o zapominalskim pradziadku i przypomnienie, że dwudziestego szóstego maja to Dzień Matki. Jeszcze tylko krótki wywiad i świerszczyk pojawi się w telewizji. Właśnie go zobaczyliście.
Niestety, z mądrych słów czasem można ułożyć głupie zdanie.